O Boże, co tak śmierdzi? To na pewno nie ja. Może to spod tej pokrywki? Trzeba zobaczyć, co tam jest. O matko, to śmierdząca ryba. Co za ohyda. Od samego zapachu robi mi się niedobrze. Ups, chyba zapomnieliśmy o karteczkach, które zrobiło dla nas nasze maleństwo. Czekajcie, musimy je najpierw potasować. Super, a teraz losujcie. Nic, mam szczęście.
Oh my god.
Polizać? O nie. Tylko nie mówcie mi, że będę musiała ją ugryźć. O, póki nie odwróciłam karty i nikt jej nie widział, mogę ją troszkę poprawić. Gotowe. Co? Czy to... Enid, nie wymyślaj. Ech, mój pomysł nie wypalił. Totalna porażka. Babciu, zaczynaj. O Jezu, zapach jest po prostu okropny. Przepraszam, ale nie będę tego jadła. A tak w ogóle to babcia musi już iść. Babciu, to nie fair. Nie bój się, musisz ją tylko polizać. No dobra, co za zadanie. Och, co za koszmar. Brr.
Oh no!
Zaraz wymiotuję. Naprawdę współczuję babci. O tak, nie zazdroszczę jej. Już, zrobiłam to. Zabierajcie ją ode mnie. O nie, ale mam pecha. Wednesday, ty zrobisz to na bank lepiej. Niezła próba, ale nie uciekniesz od tej ryby. O nie, litości, nie dam rady. Nie mogę słuchać jej płaczu. Otwórz usta, Enid. Nie, proszę. Otwieraj, mówię. O matko, mam tą paskudną rybę w ustach. Ble. Dzięki, Wednesday, ale w ogóle mi nie smakuje. Fu, ta ryba smakuje jeszcze gorzej niż pachnie. Przepraszam, ale chyba zaraz wymiotuję.
Oh my god.
O rany.
Come on!
Wednesday, podnoś klosz. Wow, to chupa chups. Fajnie. A tu są karty. Losujcie. Hurra, dostałam kartę ugryź. A ja będę oblizywać. Jaka szkoda, że babci nie jest dane spróbować tego chupa chupsa. Rozpoczynamy wyzwanie. Mmm, jakie dobre i słodkie. Podoba mi się wszystko oprócz koloru. Wednesday, teraz moja kolej. Tobie już wystarczy. Starczy już. Co, nie słyszysz mnie? Dobra, jak chcesz, sama go u ciebie zabiorę. Oddawaj.
No!
O nie! A to co? Ojej, zdaje się, że czupa chups się przykleił. Pomogę ci go zdjąć. Ups. Gdzie się podziała moja peruka? Co za koszmar! Babciu, nie histeryzuj. Enid, twoja kolej. Yy, dzięki, pewnie, ale jakoś nie chce mi się jeść czupa chupsa z babcinymi włosami. Wygląda obrzydliwie. Ojej, a według mnie to nawet zabawne. Dobra, nic tu nie poradzę, trzeba go zjeść. Oj. Fu. Nie martw się, kochanie, babcia jest tutaj. Ciekawe, co tam jest. O matko, czy to karaluch? Zaraz babcia go załatwi. Czekaj, nie możesz go zabić.
Okay.
To nasze zadanie. Enid, gdzie są karty? Wezmę ostatnią. Lizanie karalucha. Nieźle. O, co to za żart?
Oh.
A ja mam nic. Hurra! Wednesday, myślę, że będziesz pierwsza. Z przyjemnością.
Oh.
Witaj, mały. Jesteś taki grzeczny. Z przyjemnością cię poliżę.
Hmm.
To okropne. Spokojnie. Nie słuchaj ich, jesteś piękny. I już, skończyłam. Teraz twoja kolej, babciu. No dobra, Wednesday mówi, że wcale nie jesteś straszny. Nie mogę na to patrzeć.
Oh.
Zdaje się, że nikt na nas nie patrzy. Najwyższy czas się pożegnać, przyjacielu. Babciu, już go zjadłaś. Tak, to nie było łatwe, ale da się przeżyć. I przerzuć. O, widzicie? O matko! Co się tak gapicie? Babcia naprawdę wszystko zjadła. A co karaluch robi w twoich włosach? To wygląda na oszustwo. Tak, babciu, to się nie liczy. Musisz go zjeść. No dobrze, tak, oszukałam was, ale nie mogę go zjeść. Możesz, babciu, dasz radę. Cóż, życzcie mi szczęścia. Mam nadzieję, że to przeżyję. Biedna babcia. To okropne. Babciu, wszystko w porządku, wszystko w porządku. Babciu, podnoś. Dobra, już. Wow, dostałyśmy kolę. Nie zapomnijcie o kartach. Dziękuję, Wednesday. Zobaczmy. Ugryź. A ja mam nic nie rób. Babcia ma polisz.
Babciu, zaczynaj. Dziękuję. Babcia nigdy w życiu nie próbowała coli. O, ojej, a dlaczego się nie wylewa? Nie rozumiem. Dobra, babcia musi to rozgryźć. O, nacisnęłam, jak robi to wnuczka i wyszła jakaś galaretka. Hmm, oryginalna w smaku. Podoba mi się. Babciu, trochę cię poniosło. Teraz moja kolej. Mam nadzieję, że coś tam zostało. O tak, to jest pyszne. Co za smak. Ale Enid ma szczęście. Jeszcze troszeczkę. Ej, nie wychodzi.
Okay.
Daj, babcia ci pomoże. Tak, zobaczmy. Aha, widzę, że coś zostało na samym dnie. Mm. Chyba język mi utknął. Enid, pomóż babci wyjąć język. Już, babciu. Ja pociągnę butelkę, a Wednesday, ty ciągnij babcię. Oj! O! Co z twoim językiem? Eee, zaraz. Wszystko w porządku. Czy wszyscy są gotowi? Podnosimy. Wow, super, mamy pączka. Zobaczmy karty. Ja mam Polish. O tak. O, ja mam nic nie rób. To się nazywa szczęście. Wow, super. Ja będę pierwsza. O tak. Uwielbiam wszystkie jaskrawo-różowe słodkości, a zwłaszcza pączki. Polewa jest świetna. Enid zaraz wyliże pączka i nic mi nie zostanie. Myślę, że ktoś już powinien skończyć. Dziewczyny, przestańcie. Enid, już go oblizałaś. Teraz kolej Wednesday. No już, oddawaj. No dobra, babciu, masz rację. Mm, jeszcze troszkę. Trzymaj, Wednesday. Co za ohyda. Ten pączek jest cały obśliniony. To okropne. Jedz, jedz, smacznego. Odpuszczę sobie. Wednesday, graj według zasad. Musisz go ugryźć. Dobra, niech będzie. Uff, zaraz zwymiotuję. Brr. Ale śmiesznie.
Ty już podnosiłaś, to teraz ja. O nie, to kaktus. Co za pech. Spokojnie, moje drogie. Babcia zaraz rozda karty. Mam szczęście. O nie, będę musiała go polizać. Ojej, ja rezygnuję. Babciu, no dalej. Podniosę cię. Wszystko w porządku? Aha, ty pierwsza. Dobra, tylko że w ogóle nie chcę się tego robić. Au, ale on jest ostry. Biedactwo. Koniec, poddaję się. Nie, nie możesz się poddać. Co? O, mam pomysł. Zaraz wszystkich nabiorę. Patrzcie, jaki ptak. Gdzie? Mój sztuczny język. O czym ty mówisz? Yy, pewnie odleciał. A ja muszę polizać kaktusa. Ojej, yy, przecież to boli. Yy, tak, babciu, yy, to bardzo boli. Po co tak krzyczysz? Och, babciu, teraz twoja kolej. To zadanie jest niewykonalne. Ale babcia ma świetny pomysł. Myślę, że nadszedł czas na nową fryzurę dla kaktusa. Zaraz szybko usuniemy wszystkie kolce. Gotowe. Co ty na to, Wednesday? No dobra, Enid? Świetnie, babciu, brawo! Dzięki, ale zupełnie zapomniałam, że muszę go ugryźć. Co za smak! O rany, obrzydliwe! Więcej nie będę go gryźć i nawet nie proście.
Wow! Do otwarcia sejfu potrzebny jest klucz. Zobaczmy, co mam. Wow, ja po prostu uwielbiam słodycze. O, poczęstuj nas, proszę. Co? Nie. Macie swoje sejfy. Mmm, jakie to jest dobre. Mm, Uwielbiam pianki. Nie dostaniecie. No i dobra, daj mi klucz. Dzięki, chciwusko. Obym ja też miał coś smacznego. O rany, ten napój wygląda przerażająco. Ojej, nie zazdroszczę ci. Dobra, muszę być odważny. To jest nawet niezłe. O nie, coś mnie piecze w gardle. Ja chyba płonę! Na pomoc! Hmm, mam genialny pomysł. Czas usmażyć moje pianki. To będzie super pyszne.
Dzięki, Mike. A teraz czas przekąsić. Mmm, prawdziwa uczta. Nicole, daj mi klucz od mojego sejfu. Łap! Zobaczmy, może w środku będzie gaśnica. Ojej, jaki tajemniczy cylinder. O rany, czy on nie ma dna? Czy tu coś w ogóle jest? O nie, skąd tu się wzięła woda? Niech ktoś zakręci kran. Kurczę, jestem cała mokra. O, przecież ten kapelusz może ugasić Majka. Mike, chwileczkę, zaraz cię uratuję. O tak, w końcu. Od razu mi lepiej. Wielkie dzięki, Britney. Spójrz na tego żarłoka. Ale super, że został mi jeszcze jeden szaszłyk. O co wam chodzi? Mogłabyś się podzielić z przyjaciółmi. Albo chociaż pomóc ugasić pożar.
Oh.
Wow, jaki fajny sejf! Mogę być pierwsza? Dzięki, przyjaciele. Ciekawe, co dostałam tym razem. Zobaczmy. O nie, to śmierdząca cebula. Ochyda. O fu, zabierz to stąd, Britney, proszę. Ja nie mam zamiaru tego jeść. No jeszcze czego musisz? Nie ma mowy. Musisz grać według zasad. Ale wy jesteście okrutni. No dobra, niech będzie.
Ew.
Aj, co za paskudztwo. To jest po prostu obrzydliwe. Tak, nawet nie mogę na to patrzeć. Przez tę obrzydliwą cebulę cały tusz mi spłynął. Biedactwo. Nie martw się, Britney, i tak jesteś piękna. Daj mi spokój, Mike. Lepiej otwieraj swój sejf. Nie ma problemu, Mike bierze się do roboty. Wow, dostałem mój ulubiony batonik. Co za szczęście. Ale super! Hej, co chcesz? Może poczęstujesz mnie kawałkiem? Z wielką chęcią. Hej, Mike! O co chodzi? A może i mnie poczęstujesz, co? Yy... No co, Mike, ja tu czekam. I o mnie też nie zapomnij.
No.
Dziewczyny, to jest mój batonik i tylko ja go będę jadł. O tak, jakie to jest pyszne, po prostu palce lizać. Nicole, a ty co siedzisz taka naburmuszona? Otwieraj swój sejf. No dobra, już otwieram. Blaster? I co ja niby mam z nim zrobić? Tu jest jakiś znaczek. Nic nie rozumiem. Ojej! To było przez przypadek. Co? Znowu mam dwie cebule? Nicole! Przepraszam, to naprawdę był przypadek. A mnie się ten blaster już podoba. Wypróbuję go na moim batoniku. O tak, ekstra! Chcę jeszcze!
Ale czad! Zgadzam się. Moje marzenie się spełniło. Najem się dosyta. Nie ma mowy, Nicole, nawet na mnie nie patrz. Ja też mam jeden fajny pomysł. Co? Nie! Ha! Ale fajnie! To ja i znowu ja. Nie rozumiem, po co ona to zrobiła. Dziewczyny, częstujcie się cebulą. Musicie ją zjeść. No dalej, dalej, streszczajcie się. No dobra. No i co? Fajnie to wymyśliłam. Britney, to było genialne. Przybij piąteczkę. Sprawdźmy, kto pierwszy. Kamień, papier, nożyce. Hurra, wygrałam. No to zobaczmy. Proszę, niech tam będzie coś bardzo pysznego. O rany, to lody! Ale super! Są takie dobre. Ale ci się pofarciło, ja też chcę. Troszkę was poniosło. No to ja w tym czasie otworzę swój sejf. Co tam jest?
What?
O nie, to przypomina karmę dla kotów. Co za ohyda, ale nic nie mogę z tym zrobić. Będę musiała tego spróbować. Co za okropność. To jest naprawdę paskudne. Bardzo chcę już umyć buzię. Ej, Mike! A ty nie chcesz otworzyć swojego sejfu? Oczywiście, że chcę. Sprawdźmy. O rany, tu jest coś ciekawego. Długopis trzy D i wygląda na to, że jest magiczny. Muszę spróbować coś narysować. I chyba już wiem co. Narysuję lody. Będą tak super wyglądać, że Britney będzie mi zazdrościć. No to zaczynam. Okej, kontury są gotowe. Teraz muszę je tylko wypełnić i dodać więcej kolorów. Ale fajnie mi to wyszło. Zobaczcie! O rany, to zrobiło się prawdziwe! To jakieś szaleństwo. Nie, Nicole, nie podzielę się. Kurczę, ja nie chcę jeść tej karmy. Chwileczkę. Wpadłam na pewien pomysł. Daj mi ten długopis. Muszę szybko kogoś tu narysować. Już się domyślacie kogo? Narysuję słodkiego kotka. Tylko spójrzcie, jak ładnie mi to wychodzi. Pozostało go tylko pokolorować. Okej.
Skończyłam. Ojej, wyszedł mi taki uroczy. Udało się! No cześć, kolego. Mam tu coś dla ciebie. Mam nadzieję, że jesteś głodny. Proszę, częstuj się. Ojej, to dopiero się nazywa zwierzęcy apetyt. Ale z niego słodziak. No, jeszcze jaki? Chwila, wyliczanka zdecyduje, kto będzie pierwszy. I to będę ja. O rany, mam rolki. I to nie takie zwykłe, a żelkowe. Ale fajnie. Oddałabym wszystko, żeby je zjeść. Ej, ocknij się, koleżanko, i nie ślij się na widok moich rolek. No dobra, to próbuję. Mam tu pałeczki, ale nie bardzo umiem ich używać. No dalej! O, udało się! Och, jakie to jest apetyczne! Kurczę, o co chodzi?
Hej.
Mike, spokojnie. Daj, nauczę cię. Nauczysz? Patrz. Jeśli chwycisz pałeczki w ten sposób, to złapanie nimi rolki nie sprawi ci żadnego problemu. Otwórz buzię. Wow, dzięki, to jest takie pyszne, a z twoich rąk jest jeszcze pyszniejsze. Mogę prosić o dokładkę? Och, no niech ci będzie. A teraz żuj. Tak w ogóle to bolało. Otwieraj już swój sejf. No dobra. W środku na pewno jest coś pysznego. Sprawdźmy. O rany! To straszne! A! Wszystko w porządku? Nic ci się nie stało? Tak, wszystko okej. Tylko mi nie mówcie, że będę musiała to zjeść. No za nic na świecie. Będziesz musiała. Dalej, dalej, śmiało. No dobra, raz kozie śmierć. Nie mogę uwierzyć, że ja to robię. Jak on się obrzydliwie rusza. Muszę pomyśleć o czymś przyjemnym. Uch, zaraz zwymiotuję. To straszne! Zrobiłam to. Więcej nie zjem, nawet mnie do tego nie zmuszajcie. Britney, zasady to zasady. A ja jeszcze go karmiłam rolkami. Dobra, muszę skończyć z tym jak najszybciej. Będę jadła rękami. To okropne! Ona to naprawdę je. No, aż nie mogę na to patrzeć. Już po wszystkim. Zadowoleni? Skończyłam. Nicole, teraz twoja kolej. No dobra, sprawdźmy, co dostałam. O rany, to portal! Zasysa nas!
Co? Czy my wróciliśmy? Nigdy więcej nie otworzę żadnego sejfu! Co kryje się pod tymi pudełkami? Zaraz nauczycielka wszystko opowie. No, dzień dobry. Nie rozumiecie? Pokazałam waszą pierwszą nagrodę. Lalkę Barbie. Sprawdźmy, czym będziecie ją rysować.
Oh no!
Jeszcze nie możemy sprawdzić? Chwilka, muszę włączyć stoper. Czas, start, zaczynajcie. Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co tu jest. Jedna zwykła kredka? No okej. A co ma Emma? Wow! A ja mam cały zestaw farb plakatowych. Pokonam cię. Nie ma mowy, rozumiesz? O nie! Mój pędzelek jest teraz w koszu. Dzięki, Marii. Muszę coś wymyślić. Wiem, mam przecież palce. Użyję ich do narysowania idealnego obrazka. Patrzcie! Kolorowo i pięknie. Co by tu jeszcze dodać? O właśnie! Dobrze, równiutko. Jak trudno jest rysować kredką. W dodatku się złamała. Dobrze, że mam temperówkę. Jak to? Dobrze, spróbuję jeszcze raz. Tak tęsknię za Charlesem. Jest taki słodki. O nie! Zamyśliłam się i stemperowałam całą kredkę. Ale chwila! Sukienka z opiłków kredki wygląda bardzo oryginalnie. Wszystko gotowe. Co? Czas zaraz się skończy? Mam mniej niż minutę na dokończenie rysunku, więc włączam tryb turbo. Głowa, ciało, włosy, nie wolno zapominać o rękach. Uff, mamy to. Pokażcie swoje rysunki, młode damy. Emma, co to za bazgroły? Tak rysują małe dzieci w przedszkolu, to okropne. Marie? Proszę spojrzeć. Brawo! Pięknie i oryginalnie. Wygrywasz. Weź swoją lalkę Barbie. Hurra! Mam Barbie! Jest taka piękna. Chodź do mnie, moja słodka. Nikomu cię nie oddam. Jesteś po prostu urocza. Emma, zabieraj swoje brudne ręce. Moja Barbie. Patrzcie, co dla was mam. Haha, nabrałam was. Właściwie to mam dla was pieska. Spójrzcie na tego słodziaka. Tylko najlepsza dostanie pieska, a czas ucieka. Ej, więc czym będę rysować tym razem? Co? To kreda? I to wszystko? Chciałabym mieć coś fajnego. Wow, mazaki! Mój wewnętrzny artysta jest zachwycony.
Okay.
Zaraz narysuję najlepszego pieska na świecie. Zacznę od konturów.
No.
Nie, nie podoba mi się. Spróbuję jeszcze raz.
Och, to straszne! To też się nie nadaje i to też nie. Przepraszam, Emma, mam tu kryzys twórczy. Chociaż chwileczkę. Mam pomysł. Mogę obrysować rękę i wyjdzie mi psi pyszczek. Tak, o to mi chodziło. Emma, nie podglądaj. Rysuj sobie swoją kredą. No i będę rysować. I zrobię to lepiej niż ty, Marie. Mam świetny pomysł. Pokruszyłam moją kredę w dłoniach, wysypałam wszystko na kartkę papieru i narysowałam słodką psią mordkę. Gotowe. Zaraz twój rysunek zniknie stąd w mgnieniu oka. Masz tu coś pod nosem. Oj, Marie, nie! Czas się skończył, pokażcie swoje prace. Wow, Marie, wyszedł ci całkiem piękny piesek. A co tam ma Emma? Emma, jak ci nie wstyd pokazywać coś takiego? Dostajesz dwóje, a Marie dostaje nagrodę. Mam ochotę zapaść się pod ziemię. Moja słodka, idź do swojej nowej właścicielki. Ojej, jaka ona jest piękna! Jakie ma słodkie uszy! Ślicznotka. A masz, tobie też dowalę! Ojej, przepraszam, już jesteście. Oto wasza nowa nagroda, Nintendo Switch. Widzę, że wam się podoba. Świetnie, czas start.
Okay.
Sprawdźmy, co tu mam. Ej, Maria, chciałam to zrobić. O, mam plastelinę. Fajnie się wygina. A co ja dostałam? O, jaki fajny długopis. Auć, ostry. Już rozumiem, trzeba nim wydrapać rysunek na specjalnym czarnym papierze. Mogę to zrobić w mgnieniu oka. A ja zrobię nie tylko szybciej niż ty, ale i ładniej.
No.
Wałkowanie plasteliny troszkę się zejdzie. Mam lepszy pomysł.
What?
I ja nic nie zrobiłam, naprawdę. Uf, udało mi się. Właśnie chciało mi się pić, od razu coś przekąszę. Hurra, tego właśnie potrzebowałam. Etui od telefonu. Położę tutaj wszystkie kawałki plasteliny i rozwałkuję. A potem dodam detale w postaci przycisków. Gotowe! Muszę to tylko wyjąć z etui i nagroda jest moja. Jestem gotowa, żeby pokazać moją pracę. No i jak? Bardzo się starałam. Fajnie, że się starałaś, ale wyszło tak sobie. Emma? Wow, wygląda jak prawdziwy. Gratuluję, nagroda jest twoja. Hurra! Nie chcę się z tym rozstawać. Dziękuję bardzo. To najlepsza nagroda w moim życiu. Marie, chcesz ze mną zagrać? No to lecimy. To jest dla ciebie, a to dla mnie. To też z tobą wygram.
Dziewczyny, uff, ledwo to przytaszczyłam. To jest wasza nowa nagroda. Czas ucieka, więc pospieszcie się i zaczynajcie. Czym będę rysować tym razem? O, spryskiwacz do wody i koraliki. Ekstra! Emma, musisz się odświeżyć. Przestań! Stop! Mam dość waszych wybryków. Dobrze, dobrze. Lepiej otworzę swoje pudełko. Wow, dostałam zestaw prawdziwego artysty. A ja na początek wybiorę żółte kulki. Będą doskonale odwzorowywać kolor lizaka. Teraz mogę dodać białe. Idzie mi całkiem spoko. A ja wezmę żółtą farbę i narysuję kontury. Ojej, nic mi z tego nie wyszło. No to pora na plan B. Wylewam żółtą farbę. A teraz... Gdzieś tu była moja guma. O, tu jest! Pożuję ją troszkę, żeby zrobiła się miękka. Co za ohyda! Ale dzięki temu moja praca będzie lepsza niż twoja. Nadmuchałam już balon, zanurzam go w farbie. A teraz odbijam na papierze. Idealny, równy okrąg jest gotowy. Wyszło bombowo! Marie, możesz zapomnieć o lizaku. Zwycięstwo jest moje. Dziewczyny, czas minął. Jestem gotowa, żeby ocenić wasze prace. Emma? Wyszło całkiem fajnie. A co tam u Marii? Proszę, oto moje kolejne arcydzieło. No nie wiem, Marii, coś ci poszło nie tak. Dlatego wygrywa Emma. Możesz zabierać swojego lizaka. Jestem najlepsza, najlepsza. No co za ciężar. Proszę. O rany, ale super. Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję. Mmm, pyszności. Nie smuć się, Marii. Możesz jeść z drugiej strony.